Jak wielki jest Bóg, śpiewaj ze mną, wielki jest Bóg. Niech wszyscy wiedzą, wielki, wielki jest Bóg.
Druga część konferencji Chrześcijańska Miłość. Zaczynamy ją właśnie od tego tekstu z Ewangelii Jana z rozdziału 15, werset 17. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Warto jest o tym pamiętać. Ja to nieustannie przypominam przy różnych okazjach, kiedy analizuję jakikolwiek fragment z rozdziałów od 13 do 17 z Ewangelii Jana. Te wszystkie słowa Jezus powiedział w czasie ostatniej wieczerzy albo po ostatniej wieczerzy, bo tak Jan zaczyna rozdział 13, że właśnie wieczerza już dobiegała końca. I przepięknym jest to, że święty Jan Ewangelista aż tyle zapamiętał. Inni ewangeliści tam króciutko słowa przeistoczenia nam zostawili. I kilka słów dialogu z Jezusem. Święty Jan zapisuje aż 5 rozdziałów tego, co powiedział Jezus, z czego 17 rozdział to jest modlitwa za nas, również za nas, nie tylko za apostołów, za cały Kościół. I warto sobie to uświadamiać, kiedy Jezus mówi te słowa. Jezus mówi te słowa, wiedząc, że za chwilę idzie do ogrodu oliwnego, wiedząc, że za chwilę go aresztują i za chwilę rozpocznie się męka tak straszliwa, że aż nie do wyobrażenia. I że będzie musiał tę mękę znieść po to, żeby uratować nas wszystkich. Więc Jezus wie, że to już jest ten czas, nadeszła Jego godzina. Święty Jan to często tam podkreśla, jeszcze nie nadeszła godzina moja, jeszcze nie nadeszła, właśnie nadchodzi ta godzina. Kiedy przychodzi taka godzina, nie mówi się rzeczy błahych, mówi się rzeczy najważniejsze. I Jezus aż dwukrotnie w czasie tej mowy w wieczerniku zostawia właśnie ten drogowskaz, przykazanie miłości. Najpierw to jest rozdział 13, Jan 13 od wersetu 35. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Właśnie potem rozdział 15. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali. Najpierw w wersecie 12 Jezus dodaje, tak jak ja was umiłowałem, a potem powtarza to znowu, czyli już po raz trzeci w czasie tej mowy w wieczerniku. To wam przekazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Kiedy Jezus mówi coś raz, to jest ważne. Kiedy mówi dwa razy, to jest bardzo ważne. A kiedy mówi coś trzy razy, to jest najważniejsze.
Aż 3 razy w czasie ostatniej wieczerzy Jezus powiedział, to jest moje przykazanie. To nie jest moja prośba. To jest moje przykazanie, czyli nakaz, inaczej mówiąc, rozkaz wręcz. Jeżeli chcecie być moimi naśladowcami, to to jest drogowskaz, który właśnie ma formę rozkazującą. Kochajcie się tak, jak ja was. I dzisiaj w tej drugiej części konferencji kilka słów na temat tego, jak praktycznie wypełniać te słowa Pana Jezusa. To, co było w pierwszej części konferencji, to co najważniejsze, to byśmy zapamiętali właśnie, że chrześcijańska miłość to nie są uczucia, to nie są tylko emocje, a druga, że to jest kwestia decyzji, a druga ważna rzecz, że okazywanie naszej miłości będzie różnie wyglądało w zależności od tego, w jakiej relacji tę miłość okazujemy. Inaczej okazują sobie miłość małżonkowie, inaczej okazują miłość dzieci rodzicom, a rodzice dzieciom. Inaczej okazujemy sobie miłość też w chrześcijańskiej wspólnocie. Natomiast to, co jest ważne, że jest to decyzja i zobaczcie, chcę zwrócić waszą uwagę na to, jeżeli będziecie czytali w takim kluczu chociażby listy świętego Pawła, to nie tylko właśnie u Pana Jezusa znajdziemy formę rozkazującą, ale w listach świętego Pawła i u pozostałych apostołów, w listach apostolskich znajdziemy nie prośbę taką, postarajcie się, tak bardzo was proszę, postarajcie się kochać, ale tam wszędzie wezwanie do chrześcijańskiej miłości ma formę imperatywu. Czyli to też pokazuje, że to nie chodzi o uczucie, no bo uczucia na 3-4 się nie pojawią, ale decyzję na 3-4 mogę podjąć. Zobaczcie na teksty biblijne, które mamy do rozważenia na ten tydzień jako taką naszą pomoc. Pierwszy list świętego Piotra, rozdział 1, werset 22. Skoro już dusze swoje uświęciliście, będąc posłuszni prawdzie, celem zdobycia nieobłudnej miłości bratniej, jedni drugich gorąco, czystym sercem umiłujcie. Trzeba pamiętać, że pierwszy list świętego Piotra jest napisany do nowo ochrzczonych. To jest jakby taka katecheza pochrzcielna. I dlatego tam potem drugi rozdział się zaczyna, że jesteście jak nowonarodzone niemowlęta. Co święty Piotr pisze do nowo ochrzczonych? Uświęciliście swoje dusze. Jak zostały ich dusze uświęcone? Usłyszeli Ewangelię, wyrzekli się szatana, wyrzekli się grzechu, zaprosili Jezusa do swego serca jako Pana, dali się zanurzyć w wodzie w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I wiemy, że tak było właśnie w Kościele też pierwotnym, że nakładano na nich ręce, modlono się o przyjście Ducha Świętego, byli napełnieni darami Ducha. My dzisiaj to przeżywamy nie tylko w formie sakramentalnej, no najważniejsze są sakramenty. Doświadczamy tego przyjścia Pana w sakramencie chrztu, potem w sakramencie bierzmowania. Ale często doświadczenie tego przychodzi, tej relacji z Panem przychodzi wtedy, kiedy odpowiadam osobiście już Na wezwanie Boże, więc wtedy, kiedy słyszę nagle słowo Ewangelii, decyduję, to może być na rekolekcjach, na kursie Nowe Życie, na seminariach. Słyszę słowo, które Pan do mnie kieruje osobiście, żebym otworzył serce. Otwieram przed Nim serce, zapraszam Jezusa jako Pana, wyrzekam się szatana i przeżywam swoje nowe napełnienie Duchem Świętym, czyli chrzest w Duchu Świętym. Przez zaproszenie Jezusa moja dusza jest obmyta Jego krwią. Też to obmycie dopełnia się w sakramencie spowiedzi. Przychodzi Duch Święty ze swoją mocą i moja dusza staje się Jego w sposób szczególny Jego mieszkaniem. A więc również i do mnie, do Ciebie, jeżeli jesteś właśnie ochrzczony w Duchu Świętym, jeżeli jesteś obmyty we krwi Jezusa, jeżeli zaprosiłeś Go do swego serca, to do Ciebie jest to słowo. Skoro już duszę swoją uświęciłeś, skoro wyrzekłeś się szatana, wyrzekłeś się grzechu, ogłosiłeś Jezusa swoim Panem i chodzisz w mocy Ducha Świętego, a więc teraz bądź posłuszny prawdzie, czyli Jezusowi. A kiedy będziesz posłuszny Jezusowi, co się będzie działo? Będziesz w ten sposób zdobywał nieobłudną miłość bratnią. Ale teraz uwaga, ta końcówka. Jedni drugich gorąco czystym sercem umiłujcie. Jedni drugich gorąco czystym sercem umiłujcie. Zobaczcie, znowu ten tryb rozkazujący. Wezwanie, żeby podjąć decyzję, żeby kochać. Pozwólcie właśnie, że jeszcze się chwilę zatrzymam na tych takich złych rozumieniach miłości, bo wiele problemów, z jakimi spotykają się ludzie, chcąc wzrastać w miłości chrześcijańskiej, jest właśnie spowodowanych przez to, że mają błędne wyobrażenia o miłości. To się też dzieje przez to, że nasze społeczeństwo jest nafaszerowane, nasycone błędnymi obrazami miłości. To, co nam przekazują właśnie sztuka, filmy, popkultura, co nam przekazuje. My często, no, jak już po nawróceniu potrafimy już jakby to bardziej oddzielić, ale gdzieś tam zostaje to takie właśnie wrażenie, że taka prawdziwa miłość to muszą być właśnie motylki w brzuchu i tutaj takie ciepło w sercu i wtedy to wszystko jest jak na takim wyższym poziomie. To jest ta prawdziwa miłość, która nigdy nie zgaśnie. Emocje dzisiaj takie są, jutro mogą być inne. I co się dzieje wtedy, kiedy właśnie tych emocji nie ma i nagle ty, jako chrześcijanin, słyszysz takie wezwanie, że masz kochać, tak jak kochał Jezus. Nagle nawet słyszysz, że to decyzja, ale właśnie gdzieś tam masz w głowie to wrażenie, że nie ma w tobie tych pozytywnych emocji. Tego typu nauczanie może zrodzić w tobie frustrację. Zdaję sobie z tego sprawę, że mogę być dla was teraz przyczyną frustracji. Co ten ksiądz to opowiada, skoro ja tego właśnie nie czuję. I To jest jedna rzecz. A druga rzecz, że właśnie ludzie we mnie, szczególnie właśnie we wspólnocie to widać, ale także w rodzinie, bo wtedy, kiedy jesteśmy bliżej siebie, kiedy jesteśmy długo ze sobą, to ci, których znam bardziej, poznaję ich nie tylko dobre cechy, ale poznaję także ich wady. I ci ludzie częściej budzą we mnie negatywne uczucia niż te pozytywne. Irytują mnie. Chyba że jest wśród nas ktoś, kto nigdy się nie irytuje na swoich bliźnich. Przynajmniej ulegamy zniecierpliwieniu, jeśli ktoś nas nie irytuje, nie rozgniewa. Doświadczamy tego od czasu do czasu, częściej lub rzadziej w stosunku do innych ludzi. I takie emocjonalne reakcje, szczególnie kiedy pozwalamy, żeby one w nas wybuchły, jak wybucha w nas gniew, wybucha w nas jakieś zgorzknienie, wylewa się to z nas, nie jest to dobre. Tu jest właśnie punkt do pracy nad sobą. Ale trzeba też pamiętać, że nie jest to jakieś tutaj nie wiadomo jakie wykroczenie. Pamiętajmy, bardzo ważna wskazówka, szczególnie dla skrupulantów. Emocje wymykają się naszej sferze wolitywnej. I z emocji nie musimy się spowiadać. Możemy o swoich emocjach powiedzieć w spowiedzi spowiednikowi, kierownikowi duchowemu, że takie emocje się rodzą. Poruszenia duchowe, one też nam są jakimś światłem, ale to nie zawsze jest grzech. Za chwilę dojdziemy do tego tekstu świętego Pawła z listu do Efezjan, ale teraz na razie go tylko wspomnę, bo to jest bardzo ważna wskazówka. Gniewajcie się, ale nie grzeszcie. Mimo tego, że mamy gniew wymieniony w 7 grzechach głównych, to okazuje się, że może być taki gniew, który nie jest grzechem, według słów świętego Pawła, według Słowa Bożego. Gniewajcie się, ale nie grzeszcie. Tutaj, żeby tak tylko domknąć, kiedy gniew jest grzechem, wtedy, kiedy jest decyzja, że będę na ciebie zły. Kiedy jest decyzja, tym bardziej płynąca z gniewu, ja ci jeszcze odpłacę, jeszcze pożałujesz. Ja ustawię taką sytuację, że kiedyś, jak będzie okazja, to wyrównamy rachunki. Więc gniew, który prowadzi do chęci zemsty, brak przebaczenia, to już jest grzech. 7 grzechów głównych, jednym z nich jest gniew. Ale wtedy, kiedy się pojawia jako emocja, mamy wskazówkę. Gniewajcie się, ale nie grzeszcie. A więc to szczególnie skrupulanci, nie samopotępiajcie się, nie wpadajcie w takie samopotępienie, że już ze mną jest tak źle, bo Jezus mówi kochaj, a ja tylko chodzę i wkurzam się na innych. Więc to chyba czeka mnie piekło, bo jakże Jezus będzie chciał takiego nędznika, który nie potrafi żywić dobrych uczuć do swoich bliźnich. Więc miejmy do tego takie spojrzenie. Negatywne uczucia, musimy pracować nad tym, żeby nimi nie epatować, nie niszczyć wylewaniem tych uczuć z siebie. Nie chodzi też o to, żeby je tłumić, ale możemy odpowiednio ten strumień emocji tak ukierunkować, żeby nikogo nie ranić, siebie też nie zdusić, ale jednocześnie nie oskarżać się o to, że we mnie bliźni często rodzi dużo innych emocji niż motylki w brzuchu. Więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz, odczuwanie miłości, to już jakby ciągle się tutaj to pojawia.
Że szczególnie w chrześcijańskich wspólnotach ktoś podejmuje decyzję, no, słyszy wezwanie Jezusa, wezwanie do służby, wezwanie do ewangelizacji, wezwanie do takiego czy innego zaangażowania dla bliźniego. Angażujesz się. Nawet taka najprostsza służba, mamy agapę wspólnotową, kto upiecze ciasto. Oni wkurzają mnie ostatnio, ale dobra, upiekę im to ciasto. Pieczesz ciasto, przynosisz, nie? Wszyscy się cieszą, smakuje im, a ciebie dalej wkurzają, nie? I teraz co sobie możesz pomyśleć? Ale jestem hipokrytą, ale jestem hipokrytką. Przecież ja ich wcale nie kocham. Ja im tylko ciasto przyniosłam i dalej ich nie lubię, nie? A oni cieszą, dziękuję, jaki smaczny sernik, nie? I zaczynasz się oskarżać o to, że twoja decyzja była niezgodna z twoimi uczuciami. Zupełnie niepotrzebnie. Właśnie bardzo dobra postawa. Bardzo dobra postawa, ponieważ wypełniłeś czyn miłości wobec wspólnoty. Bardzo prosty, bardzo prosty gest. Upiekę sernik, żeby sprawił komuś radość. Wbrew swoim emocjom. Bo Jezus nie powiedział, będziesz czuł pozytywne emocje do swego bliźniego, ale będziesz kochał swego bliźniego. Czyli będziesz mu służył. To jest też dzisiejsza Ewangelia. Syn Człowieczy nie przyszedł po to, żeby mu służono, lecz żeby służyć i dać swoje życie na okup za wielu. I potem mówi w wieczerniku, kochajcie tak jak ja. Jak ja was kocham? Przyszedłem wam służyć. Nie żebyście mi służyli, ale ja przyszedłem wam usłużyć. Czego doświadczaliśmy przed chwilą na modlitwie? Pan powiedział, będę wam usługiwał. Nam, grzesznikom, Jezus chce nieustannie usługiwać, a potem mówi, tak jak ja usłużyłem wam, tak teraz wy służcie sobie nawzajem. A więc, kochany chrześcijaninie, kochana chrześcijanko, możesz kochać, czyli możesz służyć, pomimo swoich nieuporządkowanych uczuć, pomimo swojej amplitudy uczuć, nie? Pomimo swojej burzy uczuć, możesz kochać. Możesz kochać. Nie poddawaj się samopotępieniu i postępuj zgodnie z prawdami Słowa Bożego. Jeżeli będziesz postępował za Słowem Bożym, a nie za swoimi uczuciami, zobaczysz, jak zaczniesz wzrastać. Właśnie to jest droga dojrzałości chrześcijańskiej, że ja zaczynam postępować tak, jak mówi Słowo Boże, a nie tak, jak mówią moje uczucia. Tak długo, jak idziesz za swoimi uczuciami, zachowujesz się jak dziecko. Jak zachowują się dzieci? One reagują bardzo emocjonalnie. Ja teraz, kiedy wróciłem do katechezy, zresztą niekiedy uczę klasy, te maluchy uczę i zerówkę, 1, 2, 3. W ciągu 45 minut niektóre dzieci potrafią przejść wszystkie fazy emocji. Potrafią się posprzeczać, popłakać, potem się przeprosić, potem się wspólnie śmiać, wspólnie się bawić, wspólnie malować i wspólnie robić zadanie. Przedziwne to jest, nie? Ale to widać, jak dzieci reagują emocjonalnie. Dojrzały chrześcijanin nie powinien reagować tylko iść za emocjami. Masz iść za Słowem Bożym. Więc twoja miłość nie powinna być kapryśna. Twoja miłość nie powinna być kapryśna. I tu jest kolejne jakby takie jeszcze złe rozumienie, kiedy przychodzi wrażenie, że nie potrafię kochać wszystkich.
Ponieważ my mylimy miłość, czyli służbę, mylimy z poznaniem drugiej osoby, z relacjami. To prawda, im większa chociażby wspólnota chrześcijańska, już dzisiaj tak się na wspólnocie bardziej koncentruje, im większa wspólnota, tym trudniej jest mieć relacje z każdym. Gdyby nasza wspólnota liczyła 700 osób, coś powiedział, nie no, nie jestem w stanie kochać tych 700 osób. No przecież nie jest nawet wszystkich imion nie poznam. Mogę kochać tylko te 5, z którymi się przyjaźnię. Właśnie to jest też złe rozumienie. Kochanie wielu, czyli danie swojego życia na okup za wielu, danie swojego życia jako służbę chrześcijańskiej wspólnocie. Tak jak dajesz swoje życie na służbę rodzinie, inaczej trochę dajesz życie na służbę we wspólnocie czy w kościele. Ale zobacz, to nie znaczy mieć z każdym dobrą relację. Trzeba mieć relację i z kilkoma osobami będziesz się pielęgnował. Natomiast miłość jest to właśnie na wzór Jezusa, jest to służba, więc nie trzeba też mylić miłości chrześcijańskiej z dobrymi relacjami ze wszystkimi. Powoli jakby zbierając to wszystko, miłość chrześcijańska jako owoc decyzji to nie tylko kwestia decyzji płynąca z właściwego zrozumienia. Jej źródłem jest Duch Święty. To Duch Święty, którego wzywamy, przyjdź Duchu Święty, o którego się modlimy, kiedy modlimy się o chrzest Duchu Świętym. To Duch Święty uczy nas, jak prawdziwie kochać. I zobaczmy teraz jeszcze na praktyczne wymiary, właśnie co o emocjach mówi Słowo Boże. I tu szczególnie tekst z listu świętego Pawła, mamy go w dniu szóstym z 4 rozdziału listu do Efezjan od wersetu 25. Przyjrzyjmy się, bo tutaj są praktyczne wskazówki, jak nie poddawać się emocjom, ale w sposób praktyczny kochać bliźniego w chrześcijańskiej wspólnocie. To jest oczywiście jedno z takich miejsc, bo ich jest więcej, ale żeby to studium biblijne można potem sobie też pogłębić. Dlatego odrzuciwszy kłamstwo, niech każdy z was mówi prawdę do bliźniego, bo jesteście nawzajem dla siebie członkami. Pierwszy praktyczny sposób. Mów prawdę. Nie okłamuj bliźniego. W ten sposób okazujesz mu miłość. Dalej mamy właśnie to zdanie wspomniane. Gniewajcie się, a nie grzeszcie. I bardzo praktyczna wskazówka. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. Przed zachodem słońca przeproś, wyjaśnij sytuację. Jeśli chodzi o wyjaśnienie sobie sytuacji, bardzo taka praktyczna podpowiedź. Nie wyjaśnij sytuacji przez Messengera, przez WhatsAppa, przez SMS-y. Tam, gdzie w grę wchodzą emocje, komunikatory elektroniczne nie oddadzą emocji. Kiedy dwie osoby są na siebie nastroszone, zawsze źle odczytają nawet najpiękniejsze przeprosiny. Przynajmniej zadzwoń, a najlepiej spotkaj się osobiście. Nie możesz się spotkać osobiście, zadzwoń, żeby ta osoba usłyszała emocje, które są w twoim głosie. Naprawdę niech was ręka boska broni, żebyście wyjaśniali sobie sytuację SMS-ami, messengerami, WhatsAppami.
Przez naprawdę wiele lat, od kiedy weszły SMS-y, to już jest ładnych kilkanaście lat, jak obserwuję, jak wiele razy wykorzystał to zły duch, burząc relacje między ludźmi, którzy źle siebie rozumieli, wyjaśniali sobie albo pisali rzeczy neutralne, a to narastało i narastało. Jeżeli chcesz być narzędziem w ręku złego, wysyłaj SMS-y, pisz na Messengerze. Natomiast jeżeli chcesz, żeby być chrześcijaninem, który chodzi w Duchu Świętym, zadzwoń i rozmawiaj. Albo spotkaj się osobiście. I to właśnie, jeżeli tym bardziej, jeśli coś jest w sercu, przed zachodem słońca. Bardzo praktyczna wskazówka, którą daje nam Słowo Boże. Niech nad waszym gniewem nie zachodzi słońce. Podobnie tutaj nie tylko chodzi o wspólnotę. Mężowie, żony, narzeczony, narzeczona, narzeczeni, chłopak, dziewczyna. W każdej tej relacji. W każdej relacji, pamiętajcie, żeby poznać swoje emocje, trzeba je usłyszeć albo trzeba je po prostu zobaczyć. Święty Paweł o tym mówi, nie dawajcie miejsca diabłu. Dalej, kto dotąd kradł, niech już przestanie kraść, lecz raczej niech pracuje uczciwie własnymi rękami i miał z czego udzielać potrzebującemu. Pierwsze, bardzo ważna oznaka miłości wobec bliźniego, nie kradniemy. Nie? Ja to właśnie maluchów w szkole muszę uczyć. Nie zabieramy sobie nawzajem kredek, nie? Nie zabieramy sobie, bo ty potrzebujesz, nie? Nie kradnij. Ale zobaczcie, kolejna wskazówka. Jeśli będziesz pracował i będziesz miał, byś miał z czego udzielać potrzebującemu. Wiele pięknych świadectw moglibyśmy usłyszeć. Pewnie wiele słyszeliśmy i pewnie wiele jeszcze moglibyśmy usłyszeć, co się dzieje wtedy, kiedy chrześcijanin chodzi w Duchu Świętym i wie, że ma na przykład jakąś kwotę pieniędzy i potrafi usłyszeć głos Ducha Świętego, który mu powie: słuchaj, teraz ta i ta osoba modli się o to, żebyś, bo potrzebuje pomocy. I ten chrześcijanin jedzie do niej i rzeczywiście jest odpowiedzią na jej modlitwę. Jeśli rzeczywiście będziesz słuchał Ducha Świętego, to będzie również bardzo praktyczny wymiar okazywania miłości. Pomoc temu, kto jest w potrzebie, bez względu na to, czy go dzisiaj lubisz, czy nie lubisz, czy on jest bliżej twojej wspólnoty, czy dalej. Wielu z was, i to mnie bardzo buduje, wielu z was ma takie poruszenia serca. Dla mnie często jesteście właśnie takim świadectwem, kiedy wasze serce jest nagle poruszone, bo trzeba komuś pomóc. Tu mam też na myśli pomoc nie tylko materialną, pomoc modlitewną w sytuacji osób chorych. Myślę tutaj właśnie o tej mobilizacji modlitewnej, bo nagle jest ktoś chory na chorobę nowotworową, módlmy się. Przepiękna rzecz, nie? Kiedy Duch Święty porusza do konkretnej decyzji. Znam tę osobę, nie znam, ale mogę jej pomóc. I mam z czego udzielić potrzebującemu, zarówno wtedy, kiedy jest to dar materialny, ale także wtedy, kiedy jest to dar modlitewny.
Dalej. Niech nie wychodzi z waszych ust żadna mowa szkodliwa, lecz tylko budująca, zależnie od potrzeby, by wyświadczała dobro słuchającym. I tutaj o tej mowie mamy dalej jeszcze praktyczniej. Mamy tutaj wzmiankę, żeby nie zasmucać Ducha Świętego. Nie zasmucajcie Bożego Ducha Świętego, którym zostaliście opieczętowani na dzień odkupienia. I uwaga, niech zniknie spośród was wszelka gorycz, uniesienie, gniew, wrzaskliwość, znieważenie wraz z wszelką złością. Popatrzcie, jak praktycznie mogę podjąć decyzję, że kocham bliźniego. Nie będę na niego wrzeszczał. Jak żona może podjąć decyzję, będę kochała męża w nowy sposób? Zniknie z naszego domu wrzaskliwość na przykład, która jest niepotrzebna, bo w ten sposób zasmucam Ducha Świętego, tak mówi Słowo Boże. Ale także gorycz, uniesienie, fochy, niech się domyśli, o co mi chodzi, nie? Po co to? Niech to wszystko zniknie, nie zasmucajcie Ducha Świętego. Słowo Boże niech będzie wskazówką. Bądźcie dla siebie nawzajem dobrzy i miłosierni. Przebaczajcie sobie tak, jak nam Bóg przebaczył w Chrystusie. Bądźcie więc naśladowcami Boga jako dzieci umiłowane i postępujcie drogą miłości, bo i Chrystus was umiłował i samego siebie wydał za nas w ofierze i dani na wdzięczną wonność Bogu. Zobaczcie, jak praktyczną wskazówką jest chociażby ten jeden tylko fragment biblijny, a takich miejsc jest jeszcze więcej. Postępuj za Słowem Bożym, a zobaczysz, co to znaczy kochać bliźniego niezależnie od emocji. I chciałbym, żeby w tym nauczaniu dzisiaj jeszcze pojawiło się krótkie świadectwo. Kasia zgodziła się to świadectwo powiedzieć. Zapraszam.
Chciałabym Wam opowiedzieć o konkretnej historii z mojego życia, która też dotyczy naszego brata we wspólnocie, którego dzisiaj teraz nie ma. To były czasy jeszcze Kanaanu, ja byłam wtedy liderem Szkoły Nowej Ewangelizacji i we wspólnocie pojawił się Krystian, nasz brat w Chrystusie. Bardzo szybko zapałaliśmy do siebie olbrzymią antypatią. Była to antypatia do tego stopnia, że zwłaszcza, że to były też czasy różnych zmian w Kanaanie. Ja byłam odpowiedzialna też za stowarzyszenie, za kwestie finansowe. Pojawiła się jakaś diakonia, nie pamiętam, jak oni się nazywali.
Ekonomicznie.
Diakonia ekonomiczna, więc dochodziło do różnych sporów. I to były głównie spory między mną a Krystianem. Spory narastały do tego stopnia, że nawet musiało być spotkanie pojednawcze, gdzie mediatorem był ksiądz. Niemalże się krew tam polała. I wtedy ja podjęłam decyzję, trudną decyzję dla mnie. Nie. Ja mam charakter wybitnie, jestem często wredna, jestem złośliwa. Jak kogoś nie lubię, to go nie lubię i daję mu to odczuć. A tutaj musiałam się hamować, no bo byłam liderem. Szkoła Nowej Ewangelizacji, mamy się kochać, a on mnie tak wkurzał. A i z wzajemnością Krystian ma zbliżony charakter do mnie. Ale jedna wspólnota, jeden cel. Naszym celem była ewangelizacja i głoszenie Jezusa. Trzeba było podjąć decyzję, kochamy się.
Podjęliśmy tą decyzję. Było spotkanie pojednawcze, potem załóżmy, że był to pakt o nieagresji, <laughs> który trwał z dobre 2 czy 3 lata. Nie wchodziliśmy sobie w drogę, kochaliśmy się jak brat i siostra. Kiedy trzeba było coś omówić, nie było jeszcze emocji, nie było kłótni, ale nie była to miłość. I takim najpiękniejszym doświadczeniem tego, jak Bóg to wszystko zmienił, była dla mnie sytuacja, która miała miejsce kolejne 2 czy 3 lata później, kiedy stanęłam, kiedy pojechałam ja, Mariusz, Monika, ich nie znacie, i właśnie Krystian do biskupa prosić biskupa o to, żebyśmy mogli budować Herma Christu, żeby ksiądz... To było, kiedy był już dekret, że ksiądz ma być przeniesiony z Gorzowa do Zielonej Góry, tak? Do Zielonej Góry. Tydzień przed przenosinami pojechaliśmy i pojechałam tam też ja z Krystianem. I kiedy my wracaliśmy od tego biskupa, ja zobaczyłam, kiedy później stanęliśmy przed wspólnotą i mówiliśmy, co u tego biskupa uradziliśmy i że jakie są decyzje. Ja stałam obok Krystiana i stwierdziłam, że to jest niesamowite, bo ja z nim normalnie rozmawiam, jest moim bratem ze wspólnoty, ja go kocham. A z perspektywy 7 lat później, za jakieś 2 lata będzie moim sąsiadem.
Dziękuję za to świadectwo. Można by było jeszcze wiele mówić o praktycznych sposobach. Natomiast jakby wymową czy wymiarem tego, celem tego nauczania jest to, byś zrozumiał, że zaprasza cię Duch Święty do zmiany postawy. Żebyś swoją postawę nieustannie, to co już tu mówiłem, kształtował według Słowa Bożego. Niech Słowo Boże będzie tym, które będzie ci prowadziło do twoich decyzji, niezależnie od tego właśnie, jakie emocje w tobie są. I wtedy wierzę, że będziesz się stawał dojrzalszym, coraz dojrzalszym synem, coraz dojrzalszą córką Boga i dzięki temu coraz lepszym narzędziem w ręku Ducha Świętego. Więc takiego pięknego wzrastania chrześcijańskiej miłości wszystkim wam życzę. Amen.
Jak wielki jest Bóg, śpiewaj ze mną, wielki jest Bóg. Niech wszyscy wiedzą, wielki, wielki jest Bóg.